Wołam, chociaż moje krzyki milkną, to wołam. Kiedy kładę się znowu w tych szponach, które rwą mą skórę, to na pokaz się uśmiecham, żeby rżeć znów nie szlochać. Pokaż te pręgi, które zdobią cię po walce, zademonstruj stęki, kiedy siły już opadały i zbladły. Patrzysz tak nieostro, jakby obiektyw trzasnął i płonął. Co noc ciągle wzdycham, co noc szukam odpowiedzi. Skoro Bóg ma odpowiadać, to ja cofam swoje jęki, <laughs> żeby choć usłyszeć jedno słowo. Siedzę i słucham, mija już kolejna noc i co? Nic nie słyszę, głucho hula po pokoju, cichy beat, bije stopa, tylko serce woła głośno. Po co? A, bez odpowiedzi żyję, może nieodpowiedzialnie, maskuję swoje wycie, ale nie chcę iść przez świat, nie chcę lać znów po chodniku moją żałość, moją boleść, moje żale, moją nikłość. Przykrość ciągle sprawia mi ten, który może wszystko. Słucham głosu z nieba, mi tu z ziemi wali hip-hop po uszach. Na niebie czarne kręgi, wciąga mnie kawałek. Nie mogę dotknąć już powierzchni, siedzę. Ha. Kompletnie nic nie słyszę, chyba głuchy jestem całkiem. Przywróć słuch mi na chwilę. Klęczę wobec ciebie, chcę już tylko pomocy. Proszę daj słuch, proszę tchnij we mnie oddech. Chcę cię słyszeć, a ty ciągle milczysz. Daj odpowiedź, ja już zmarłem, czy wciąż jeszcze żyję? Klęczę wobec ciebie, chcę już tylko pomocy. Proszę daj słuch, proszę tchnij we mnie oddech. Chcę cię słyszeć, a ty ciągle milczysz. Daj odpowiedź, ja już zmarłem, czy wciąż jeszcze żyję? Wołam, chociaż moje krzyki milkną, to wołam. Kiedy kładę się znowu w tych szponach, które rwą mą skórę, to na pokaz się uśmiecham, żeby rżeć znów nie szlochać. Pokaż te pręgi, które zdobią cię po walce, zademonstruj stęki, kiedy siły już opadały i zbladły. Patrzysz tak nieostro, jakby obiektyw trzasnął i płonął. Mówią ciągle znawcy, żeby czuć siebie w sobie. Ja siebie nie czuję, to zbrukane uczucia i emocje moje sprawiły, że tu twardy siedzi kamień, he, który nie chce być rozłupany. Strzaskane życiorysty cementują mnie logicznie. Ja siebie nie czuję, ciągle idę z ciężkim krzyżem i wiem, że nie uciekam i wiem, że to świadomość moich grzechów otwiera drogę, gdzie leży wolność.
Moja siła, która kończy się co chwilę, moja walka ciągle przechodzi w modlitwę. Daj mi siłę tą, która od ciebie pochodzi, nie tą moją, ona ciągle się kończy. Kończy list, zawisnął mi nad głową. Poszukiwana ta, co podważyła wolność. Moją wolnością jest odejście od siebie, a nie ciągła pogoń za sobą w tym pędzie.
Klęczę wobec ciebie, chcę już tylko pomocy. Proszę daj słuch, proszę tchnij we mnie oddech. Chcę cię słyszeć, a ty ciągle milczysz. Daj odpowiedź, ja już zmarłem, czy wciąż jeszcze żyję? Klęczę wobec ciebie, chcę już tylko pomocy. Proszę daj słuch, proszę tchnij we mnie oddech. Chcę cię słyszeć, a ty ciągle milczysz. Daj odpowiedź, ja już zmarłem, czy wciąż jeszcze żyję?